Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim, dość spontanicznym testem. Jak widzicie, włosy mam jeszcze mokre, bo właśnie chciałam robić makijaż. I dzisiaj chciałabym przetestować sobie z Wami taki fluid matujący z Bielendy. I on jest u mnie w numerze zero, jako jasny. Natomiast mamy tutaj tylko trzy stopnie, że tak powiem, trzy kolory. Mamy zero, jeden i dwa. Także ta gama kolorystyczna jest taka średnia. Natomiast obiecuje nam on długotrwały mat, dobre krycie oraz naturalny efekt. No zobaczymy, bo <laughs> dobre krycie i naturalny efekt to może się czasem trochę kłócić, ale zobaczymy. I ogólnie ma idealnie matować skórę, nadawać jej aksamitne wykończenie i jednolity wygląd. I ma on zawierać wyjątkowe połączenie pigmentów oraz składników pudrowych, które korzystnie wpływają na wygląd skóry. Ale jednocześnie ma być efekt naturalny, świeży i ultra lekki. No także zobaczymy, jak on się sprawdzi. Jeśli chodzi o ten produkt, to on jest też bardzo tani, bo ja w Rossmannie dałam za niego poniżej dziesięciu złotych. Kupiłam go jakiś czas temu, natomiast wydawało mi się, że obecnie też jest w promocji, ale dokładnie nie wiem w jakim czasie, natomiast nawet bez tej promocji on bodajże około piętnastu złotych kosztował, jeśli mnie pamięć nie myli, także nie jest to produkt drogi. No ale zobaczymy, jak on się sprawdzi, jak będzie wyglądał na skórze. Ma on dość gęstą konsystencję, jak widzicie, taką lekko, bym powiedziała, kremową, przynajmniej jak go tutaj dałam na rękę. Ale zobaczymy, może najpierw zrobię bardziej tak na połówce twarzy, żeby mniej... Taki, nie, zapach raczej ma neutralny, nie czuć go za bardzo. Jeśli chodzi o kolor, to myślę, że jest akurat, więc no, zapewne nie każdy znajdzie przy takiej tylko trzystopniowej gamie kolor dla siebie, natomiast y, dla mnie jest ok. Z tej strony mamy y, podkład, z tej nie. Natomiast y, jeśli chodzi o to jego krycie, no to jakieś zaczerwienienia zakrył, ale nie wiem, czy ono jest takie bardzo mocne. Zaraz zobaczę, czy trochę można je dobudować ewentualnie, czy się nic złego nie dzieje.
Natomiast rzeczywiście nie ma żadnego efektu maski i dość naturalnie na tej skórze się prezentuje. Ok, podkład jest już na całej twarzy. Jeśli chodzi o to dobudowywanie, to no nie ma co przesadzać, bo e, i tak jakiegoś, jakoś wiele to aż nie daje, a gdy za bardzo próbujemy kombinować, to on już trochę mniej naturalnie wygląda. E, natomiast, e, tak jak widzicie, wszelkie jakieś takie zaczerwienienia raczej zostały zakryte, e, więc jest ok, ale nie jest jakieś turbo em, krycie. Natomiast e, przy takim normalnym nałożeniu wygląda on fajnie, dosyć naturalnie. Nawet jak sobie mm, podeszłam do światła takiego, wiecie, dziennego, bo tutaj mamy lampę, to e, również e, fajnie się to prezentowało. Także teraz em, nałożę resztę makijażu e, i wrócę do Was i zobaczymy sobie, mm, jak on będzie wyglądał na skórze, jak już trochę na niej, że tak powiem, poleży, oraz jak będzie współgrał z pozostałymi produktami, które gdzieś tam mam sprawdzone i na co dzień używam. Także widzimy się za chwilkę. I tak wygląda skończony makijaż. I ogólnie mm, wygląda to całkiem ok. Nic tutaj jakby w pracy, później z kolejnymi produktami złego się raczej nie wydarzyło. Natomiast miejscami mam wrażenie, że wygląda trochę sucho, ale być może nie jest on też odpowiedni do mojej skóry, która może, być może on właśnie lepiej się sprawdzi do skóry takiej bardziej tłustej czy mieszanej, bo to takie jest właściwie przeznaczony, a moja jest taka mieszana, ale bardziej w stronę suchej. O, więc e, zobaczymy, więc tutaj jakby to biorę też pod uwagę, ale mm, jestem jeszcze ciekawa, jak e, on się utrzyma przez cały dzień. Nie wiem, czy dam radę do Was jeszcze wrócić, żeby nagrać wieczorem. Natomiast jeśli mi się to nie uda, to na pewno dam Wam informację w opisie, jak to się tutaj sprawowało, jak on się utrzymał, czy rzeczywiście ten mat się fajnie utrzymywał i czy po prostu też on gdzieś tam się nie pozbierał. Na ten moment, tak jak widzicie, tutaj ogólnie efekt jest w porządku. Prócz tego, jak no bardzo blisko gdzieś tam spojrzę w lusterko, to jestem w stanie wypatrzyć takie miejsca, że trochę wyglądają sucho, ale nie jest to, wiecie, takie rażące, że strasznie i w ogóle. Także zobaczymy jeszcze, jak w ciągu dnia będzie on się sprawował.
Na ten moment, biorąc pod uwagę jego cenę też, bo to też nie ukrywajmy, jest istotne, to nawet jestem dość pozytywnie zaskoczona, bo jakby nie wygląda jakoś właśnie jak maska, rzeczywiście wygląda dość naturalnie, łatwo się nakłada, rozciera, rozprowadza, no i kolor też pasuje mi tutaj bez zarzutu, także no ogólnie na plus, ale jeszcze musimy dodać ten w sumie jeden z istotniejszych elementów, czyli jak on też się będzie sprawować w ciągu dnia. Jeśli taki filmik, takie testy Wam się podobają, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli mieliście ten produkt, to dajcie też znać w komentarzach, jak Wam się sprawdził. Albo może macie jakieś inne właśnie takie tanie perełki, które u Was się sprawdziły, które lubicie i które warto też przetestować, albo żeby inni zobaczyli i sięgnęli po nie na półce.
Stwierdziłam, że jednak dogram jeszcze tą końcówkę, ale jak widzicie, już tak z ręki nagrywam, już nie rozkładałam wszystkiego, bo jest naprawdę późno. Natomiast makijaż mam około dziesięć godzin i myślę, że jest całkiem dobrze. Generalnie tutaj troszkę się pozbierał delikatnie, ale nie jest to jakoś mocno widoczne. I trochę w okolicach tutaj nosa i może lekko ust, no wiadomo, też jadłam posiłki, się wytarł. Natomiast nie jest to jakiś duży ubytek, aczkolwiek też no już nie mamy jakichś takich ciepłych dni. Nie byłam też akurat dzisiaj na siłowni, byłam na zewnątrz i tak dalej, ale no nie było jakiegoś takiego mega wysiłku, wiecie, żeby on był na jakiś taki mocny test tutaj nastawiony. Natomiast jak na tą cenę, to myślę, że jest całkiem ok. Zobaczę, jak on będzie się u mnie sprawdzał i czy do mojej cery on będzie do końca pasował, ale myślę, że jest godny uwagi. Jeśli będziecie w Rossmannie, to możecie sobie zerknąć, czy będzie tam kolor jakiś odpowiedni dla Was i może akurat się z Waszą cerą polubi. Także dzięki Wam za oglądanie i mam nadzieję, że ten update też będzie dla Was przydatny. Cześć!